Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Evil Island, Klątwa Zagubionej Duszy i oto wracamy z naszej misji. Jak widać, tutaj mamy bardzo ciekawe łupy, które zdobyliśmy na tej misji. Zacznę od zbroi. Widać, mamy tutaj zestaw zbroi, która jest to właściwie zwykła żelazna zbroja. No, jest oczywiście ona troszkę lepsza niż ta standardowa zbroja skórzana, więc wymienię ją u Brissena i teraz Brissen będzie obciążony na maksa. Nie będę się bawił w zmienianie, w przerabianie tamtej zbroi na zbroję metalową, stalową, gdyż no, jak już nieraz mówiłem, nie opłaca się tego robić. I tak głównie Zak będzie przyjmował natarcie, przyjmuje, więc dobrze sobie w tym radzi tak naprawdę. Więc nie będę się tym przejmował. I tutaj mamy jeszcze kaniański wojskowy kirys żelazny. A ten, który ja mam, to jest to ciężki kaniański wojskowy kirys żelazny, więc jakby to przetłumaczyć na gipat, na standardy gipat, to jest ta pierwsza zbroja z tygrysa, którą właśnie w Podgórzu zdobyliśmy w ten sam sposób, a to jest ta, którą zdobyliśmy w Rzece i Wyspach z tych rozbójników dużo później w grze, więc tutaj właśnie na Ingos akurat ja jakoś zawsze tak robiłem, że najpierw lepszą zbroję zdobywałem, a potem tą słabszą. Więc cóż, ogólnie ta zbroja jest bardzo słaba, bo już można lepiej kupić, o proszę, ten kaniański ciężki kirys zamiast używać tego wojskowego kirysu. Dobrze, to by było na tyle, co chciałem powiedzieć. Mariannie mógłbym dać zbroję żelazną, ale nie, oj, oj, ale nie, bo chcę zachować zdolność biegania w drużynie, więc niestety nie. No i tu tak samo są te leginsy, dokładnie tak samo działają jak tamte z tego samego zestawu są, o, to chciałem powiedzieć. Dobra, teraz sprzedam niepotrzebne rzeczy. A właśnie, jeszcze kaniański wojskowy hełm do sprzedania i jak widać tutaj zostały mi dwa przedmioty, maczuga z żelaza i żelazna włócznia. Właśnie, byłem przekonany, że to nazywa się buzdygan, szczególnie, że tu jest napisane, że nie jest może tak ładnie jak buzdygan z brązu, ale zadaje większe obrażenia, więc myślałem, że to jest Co innego, no ale jednak nie. No jest to zwykła maczuga, to jest najlepsza maczuga, jaką właśnie broń obuchowa, jaką można na ingos zdobyć. No a jak wiecie, ja niezbyt przepadam za takimi broniami, więc pozostaję oczywiście przy długim mieczu Brissena, a dla Zaka przerobię tą włócznię żelazną na włócznię stalową. I proszę bardzo, zmiana ataku aż plus 10, no niestety minus 15 do obrony, ale obrażenia są kosmiczne 16-38. Gdy teraz ta jego włócznia z Gipad 11-27, więc jest duża różnica. Dobra, teraz pozwólcie mi jeszcze szybko zrobię osłabienie. Wyzwalacz, zobaczmy. 31 złożoności. Czemu dodatkowo? Aha. No i będzie, myślę, jak znalazł ten czar. Idealnie pasował do tej włóczni. No i dzięki temu nasz Zak jest wyposażony już najlepiej jak może być. Dobra. Na ingos oczywiście. Tutaj Zakowi dalej czekam na to zdrowie, poziom trzeci, więc na razie nie będę nic dodawał u Brissena. Zważając, że niestety Brissena długo już nie będziemy mieć jeszcze przyjemności długo go mieć w drużynie, więc wykupię mu punkt do zręczności, który przełoży się +1 do trafienia, więc myślę, że to będzie najlepszym pomysłem. No i w ten sposób Brissen ma aż 77 ataku i 87 obrony, co jest niesamowite. Tak, tutaj tak samo zrobię przy Mariannie. Dodam parę punktów do łucznictwa i do broni, i do zręczności. Teraz ma 94 ataku. Naprawdę ładnie. Tak, to było na tyle, jeśli chodzi o zakupy. O, sprzedam naszą kochaną kość zielonego smoka i zrobię przy okazji jeszcze jedną tą cudowną rózgę leczenia, bo każdy, no widzieliście, jak to działa, to jest coś wspaniałego. Przy okazji wykorzystam te runy, które zdobyłem wcześniej. O, proszę bardzo, coś takiego. Wigor 20, efekt 60, no wspaniałe, wspaniałe. I drogie. No, dodamy jedną Zakowi, drugą zrobimy dla Brissena. I na tym, myślę, poprzestanę, jeśli chodzi o te rózgi, gdyż tyle wystarczy.
Tak, zdecydowanie tyle wystarczy. No dobra, będzie i tak. No i mamy po dwie świetne rózgi leczenia. W ogóle po co ja trzymam ten róg? Tylko miejsce zajmuje. Dobra, i teraz skoro to gotowe, no to możemy kończyć tą zabawę w sklepie, bo to oczywiście zeszło pewnie zbyt długo niż chciałem. I teraz porozmawiamy z Karansulem o tych właśnie ukradzionych zapiskach, notatkach.
To znowu ty? Nic nie wiem o księżniczce. Nawet nie musisz pytać.
Nie zamierzałem. Przyszedłem ci opowiedzieć pewną historyjkę.
Całkiem ci odbiło! Jestem człowiekiem biznesu. Mój czas to pieniądz. Jaką historyjkę? Chyba odjechałeś na grzybkach.
Czemu? Posłuchaj, to zajmie tylko chwilę. Pewnego razu żył sobie kupiec. Problem tkwił w tym, że był nieuczciwy i oszukiwał gubernatora. Wszystko szło po prostu pięknie, aż pewnego dnia...
Nie rozumiem, co sugerujesz, młodzieńcze. Oszukiwał?
Pewnego dnia zgubił kilka bardzo ważnych dokumentów. Księgi handlowe. W tych księgach były opisane jego wszystkie brudne interesy czarno na białym.
Co się później wydarzyło?
Następnego dnia do kupca przychodzi człowiek i mówi: jeśli chcesz odzyskać swoje dokumenty, odpowiedz na moje pytania. Ale kupiec był głupcem i nie uwierzył mężczyźnie. Jeszcze tego samego dnia dokumenty trafiły do rąk gubernatora, a potem...
Tak, naprawdę ciekawa opowieść. Jesteś pewien, że dotyczyła tylko kupca? A co z mężczyzną? Nie skarżył się na kłopoty zdrowotne albo coś takiego? Sam wiesz, mamy ciężkie czasy, dzieją się różne rzeczy.
Och, historyjkę z pewnością można opowiedzieć na kilka sposobów. Jest także smutna wersja. Mężczyzna narobił sobie kłopotów, ale sęk w tym, że gubernator i tak otrzymał dokumenty. Jak widzisz, mężczyzna nie był na tyle głupi, żeby nosić je przy sobie.
Powtarzasz się! Gubernator, gubernator! Nie przepadam za takimi historyjkami. Są smutne i takie mętne. Czemu nie powiesz mi czegoś innego?
Żeby to zrobić, najpierw muszę coś od ciebie usłyszeć.
Niech będzie, pytaj! Chciałbym poznać szczęśliwe zakończenie.
Powiedz mi, kto obrabował Walrasiana i gdzie znajduje się łup z kradzieży.
Skąd uczciwy człowiek może wiedzieć takie rzeczy? Ale plotka głosi, że pewien złodziej o imieniu Flynn, zwany również Boldy, dostał ataku chciwości.
Rozumiem. Mógłbyś podać jakieś szczegóły?
Czego jeszcze chcesz? Ten osobnik mieszka w opuszczonych kopalniach na farmie po zachodniej stronie jeziora.
Jego rodzina, jakby to powiedzieć, należy do tych niezbyt przyjemnych. Mają tam pewnego rodzaju zoo, w którym trzymają tygrysy. Dzięki temu nikogo się nie boją. Ludzie są tacy nieprzewidywalni. Tyle razy proponowałem ich ojcu, by dołączył ze swoimi tygrysami do mojej przybocznej straży, ale się nie zgodził. Powiedział tylko, nie będę niczyim niewolnikiem. Bodhi jest rodzinnym ekspertem specjalizującym się w kradzieżach. Jednak dopiero obrabowanie domu gubernatora uczyniło go naprawdę grubą rybą. Jego ekscelencja był taki wstrząśnięty.
Skoro tak sympatyzujesz ze swoimi przyjaciółmi, powiedz mi, gdzie znajduje się łup.
Na farmie oczywiście, gdzieżby indziej. Jestem przekonany, że wszystko jest w jakiejś stodole.
Dziękuję za twe dobre słowa. Jeszcze jedna sprawa. Wyślij Flynowi wiadomość, że chcę z nim porozmawiać. Jeśli zorganizujesz spotkanie, opowiem ci zakończenie całej historyjki. To szczęśliwe zakończenie.
Wow, cóż można powiedzieć? <laughs> Historyjki Zaka są naprawdę pierwsza klasa. <laughs> Ale nie, naprawdę muszę przyznać, że dość ciekawie to rozegrał Zak i cóż, mimo że tak naprawdę nosi przy sobie te dokumenty, ale Boldi też podłapał, próbował się bronić przed tą historyjką Zaka, ale jednak wszystko wyśpiewał, ale zauważyliście, jak szybko potem mówił, ile tych słów naraz, kurczę. No i w ten oto sposób otrzymujemy zadanie kolejne, które jest w opuszczonych kopalniach, proszę bardzo. No i mamy zdobyć kolekcję gubernatora. No i właściwie, proszę bardzo, tutaj trzeba się udać i zrobimy to już niedługo w następnym odcinku.